Witam Państwa, ja jestem Piro, a to rozpakowanie paczki z kartami, które kupiłem od Dixie oraz się z nią powymieniałem. Więc zajmijmy się otwieraniem. Generalnie wymieniłem się z nią super rzadkimi kartami, bo bardzo chciałem mieć kartę z Rarity. Co dostałem w zamian, zobaczycie za chwilę, jak otworzę paczkę. Oprócz tego kupiłem też od niej trochę commonów i uncommonów, które mi się do gry przydadzą. Jak ja to otworzyłem? Dobra. Mhm. Okej. Chyba z drugiej strony też by trzeba było się jeszcze do tego dobrać. Dobra, prawie. O, są karty. O, jeszcze kilka kart. Ok, jest już puste. Więc mamy jedną kupkę kart, drugą kupkę kart i trzecią kupkę kart zapakowaną w booster. Dobra, karty wyciągnięte. Więc tak, zacznijmy od super rzadkiej karty. O, protektor z Luną, jaki ładny. Uuu, i z Celestią. Tego się nie spodziewałem. Będę miał bardzo ładne protektory do kolekcji. Mhm. Uda mi się to wyciągnąć, czy nie? Chyba za duże palce do tego mam. Okej. I jeszcze jedna karta i wyciągnięte. Więc mamy tutaj super rzadką kartę z Discordem. Tak się ona prezentuje. No, to jest oczywiście karta jednostronna. No, więc wymieniłem moją super rzadką Rarity za tą kartę. No, generalnie ten Discord jakiejś super dobrej mocy nie ma. Ale Dixie bardzo zależało, zależało na tamtej Rarity. A że tamta Rarity też żadnej super ciekawej mocy nie miała, to się postanowiłem wymienić. Zresztą na tej karcie mamy Fluttershy, więc mi się nawet bardziej z wyglądu podoba od tamtej. Chociaż muszę przyznać, że tamta Rarity bardzo ładna była. Ale tutaj ta też jest naprawdę mega karta, więc będę miał do kolekcji, bo raczej grać nią nie będę. Okej, przejdźmy teraz do commonów i uncommonów, więc kupiłem dwa mainy Twilight. Mainów Twilight nigdy za wiele. Kupiłem doktora Hoofsa, yy, fioletowy friend bez wymagań.
Tak samo fioletowych friendów bez wymagań nigdy za dużo, szczególnie że mam w tej chwili tylko jednego, więc tym mam dwóch. Yy, kupiłem rzadką Mouth Pie. O, i to jest jedyna rzadka karta, którą kupiłem. Generalnie już jedna mi się taka trafiła, więc tą mam łącznie dwie. Ona ma bardzo fajną moc, ponieważ nie można jej przestraszyć, a kiedy ona ma przynajmniej cztery mocy, to nie można przestraszyć żadnego z naszych friendów. Więc w talii, w której gram Applejack, która ma bardzo fajną moc, że można z niej przekładać countery dodające mocy na innych friendów, mogę tej karcie bardzo szybko zrobić, żeby miała cztery mocy i uodporni to moją talię na straszenie, więc dwie takie na pewno do mojej talii wejdą. Dalej mamy Blue Moona, więc to jest kolejny fiolet bez wymagań, bo mam takich tylko pięć, akurat mi jest szósty potrzebny, żeby do dwóch talii mieć po trzy sztuki, więc też bardzo fajna karta. A, dobra, okłamałem, że tamta była jedyna rzadka. Jest jeszcze druga rzadka. No, zupełnie o niej zapomniałem. Rainbow Dash. I tą kartą grać nie będę, ją tylko do kolekcji chcę mieć, ponieważ mam z tej serii wszystkie inne karty z elementów harmonii. I akurat mi tylko Rainbow Dash brakowało, więc teraz mam komplecik sześciu kart, więc też ekstra. Zacznijmy teraz te. Więc mamy tutaj Starspur, pomarańczowy friend bez wymagań. Harry, to jest bardzo fajna karta. Teraz z nim mam łącznie albo pięć, albo sześć takich kart, więc będę miał akurat do dwóch żółtych talii, więc też się mega przyda. Dwie sztuki Sweetie Belle. No ona akurat moc ma raczej taką sobie, ale to Sweetie Belle. Dodatkowo bardzo mi się z wyglądu ta karta podoba, więc Sweetie Belle nigdy za dużo. Dalej mamy Troublemakera, Smuza. On też jest dość ciekawy, ponieważ kiedy go odkrywamy, kładziemy na niego counter dodający mu plus jeden mocy. I kiedy zostaje pokonany, to zamiast go usuwać, możemy z niego ten counter zdjąć, więc on może bronić problemu przez trochę więcej czasu. Dalej mamy Rovera, Troublemakera. Następnie Double Diamonda, to jest bardzo fajny Troublemaker, bo ma sporą moc, bo aż sześć a zero bonusu. Naprawdę bardzo dobra karta. Event Barrel Trove, który umożliwia nam flipowanie dodatkowej karty podczas face-offu. Też bardzo fajna rzecz. Yy, Resource Local Fashion. To też jest naprawdę ciekawa karta, ponieważ ma Vexing, który może umożliwia nam powstrzymanie przeciwnika przed skonfrontowaniem problemu. Bardzo fajna rzecz.
Under Arrest, pomarańczowy resource. To potrafi być bardzo przydatne na niektórych mainów, ponieważ zagrywamy ten resource na charaktera, na przykład na maina, i zostaje on zexhaustowany i dopóki będzie, jeżeli nie będzie miał więcej niż trzy mocy, to nie zostanie odexhaustowany, więc naprawdę fajna rzecz. O, jeden z moich ulubionych resursów, różowe pudełko, znaczy się Cardboard Box. Zagrywamy to na charaktera i jego moc nie liczy się w face-offie. Bardzo dobra karta, jeżeli gramy przeciwko Lunie, która może wyrzucać eventy, żeby dodawać sobie mocy. I tutaj dwie sztuki takich. I jeszcze dwie sztuki problemu to Griffonstone. I to jest bardzo fajny niebieski problem, ponieważ kiedy on jest flipowany, to możemy przesunąć naszego charaktera na ten problem i działa to tylko dla nas. Był wcześniej niebieski problem, który umożliwiał przesunięcie i nam, i przeciwnikowi, a to jest bardzo fajne, bo działa tylko dla nas. O, nie widać Discorda, wezmę tu trochę poprzesuwam i zobaczmy ostatnią kupkę kart. I tu mamy jeszcze dwie sztuki Grandpa Gruff. I to są karty dla Sana, bo San się wymienił też z Dixie. Dał jej biały problem, o ile dobrze pamiętam, na którym była Rarity narysowana, a San z kolei potrzebuje do talii fioletowych kart bez wymagań o mocy trzy, więc to się jemu przyda. Jak się z nim będę widział, to mu przekażę. No, więc generalnie podsumowując, jestem z wymiany i z zakupów bardzo zadowolony, tak więc bardzo dziękuję. No więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.